Witajcie w kolejnym odcinku Przygody z Andrusiem. Nie zgadniecie, jakiego miałem faila. W ostatnim odcinku miałem jednego FPS-a i musiałem skończyć nagrywanie. No więc informuję was, że kiedy klikłem zakończ nagrywanie, czyli klawisz u mnie, nagrywam frapsem F9, FPS-y podskoczyły mi do 80 i wszystko zaczęło normalnie chodzić, więc nie wiem, dlaczego to się zaczęło, więc nagrywamy już dalej. Ten odcinek za to będzie dłuższy, bo ostatni musiałem skończyć. Gdzieś tu chyba byłem nawet, nie wiem. Pamiętam, że było gdzieś takie piękne, podobne, bo to jest bardzo ładne. O, zombiaka słyszę. To już jest postęp. Znowu coś, nie wiem, co się dzieje. No, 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 ale FPS-ów jest dużo, ale i tak to tak skacze. Tu słyszę gdzieś, jakby był spawner. Może nawet za tym, nie wiem. Nie wiem, nie jestem aż takim. O, to mamy tu skrót. Poszliśmy tam, tam, tam. O nie, znowu jeden FPS. Stawimy tu sobie blok. Naprawdę mam kłopoty techniczne, nie wiem, czy nie będę musiał jakiś czas zakończyć tą serię, jeśli będą nadal takie lagi. Mam jednego FPS-a, no. Nie wiem, może wy mi napiszecie w ustawieniach, jakie ustawienia są najlepsze graficzne. Ja gram na szybkiej, odległość już mam nawet taką, renderowania 2 tiry najmniejszą, FPS-y jak największe. To nawet nie wiem, co to jest. To wyłączę całkiem, to może będzie działać lepiej. To wszystko mam chyba dobrze, jak mi się wydaje. No. No i powinno wszystko dobrze działać. No, teraz chodzi no płynnie, a teraz znowu nie. Więc nie rozumiem, co jest grane. Ale i tak dziękuję, że oglądacie moją piękną serię Przygody z Andrusiem. Oglądacie, jak ja się błąkam po tych wszystkich korytarzach itp., itd., itp. Nie wiem, jak to jeszcze nazwać. Uff. Rozumiem, że mi War Thunder lagował albo jakieś inne gry, ale Minecraft było zawsze dobrze. Texture pack był taki dobry. Chociaż mam genialny pomysł. Oświeciło mnie właśnie. Jeśli nadal by się to powtarzało jeszcze zaraz, tak często i w ogóle, mógłbym zrobić takie coś, że oto ja włączę tego texture packa i włączę go jeszcze raz. Może wtedy zadziała. Stuprocentowej pewności nie mam, ale jest jakiś procent prawdopodobieństwa, że odświeżyłby się texture pack, no i byłoby dobrze.
Dobra, to ja może to zrobię. Paczki zasobów. Gram jak coś, jakby ktoś nie wiedział, na tej paczce zasobów. Najpierw grałem chyba... No, tej, na której ja grałem. No chyba na tej. Na tej albo na tej. Na jednej z tych dwóch, chyba tej. Teraz gram na tej, a jeszcze będę mieć chyba jakąś inną, ale tego nie ma pewności. Zobaczmy, jak działa w normalnym Minecrafcie. Właśnie taki problem, że zawsze jak się wyłącza na przykład, no to... Ojej, okropnie to działa teraz. No, <laughs> dobra. Żelazo głupio wygląda ogólnie. Ja już tu wszystko mam tak ustawione, jak wam pokazywałem. No i wracamy tam paczkę modów i gotowe. Znowu się zlaguje. Teraz jest no... Wolałbym, żeby podczas gry było tak ponad 30 FPS-ów zawsze. A mi to spada poniżej 10 nawet czasami, no to już jest okropne. No, 5 FPS-ów, 3, 2, 4, 1, no. Nie rozumiem, co jest grane w ogóle. Albo nie wiem, Minecraft może obraził się na program, którym nagrywam, nie mam pojęcia. Na te pytanie już wam nie odpowiem niestety. No ale sami widzicie, chyba ten odcinek będę musiał skończyć, to będzie taki informacyjny, że dopóki nie ogarnę tego, moje odcinki nie będą się zbytnio pojawiać, chociaż to miał być taki ciekawy odcinek. Piszcie w komentarzach, co mam ustawić, jak i w ogóle, żeby mi to działało. Bo na przykład jakby mnie teraz mob napadł, jakiś zombiak albo ktoś, to jestem bezbronny, bo co ja mu zrobię? To, że mnie laguje, to moba nie laguje. On mnie po prostu może zabić. Chociaż gorzej raz lepiej, ale obecnie jest okropnie. Jak jest powyżej jeszcze, mógłbym przeżyć chyba na 15 czy iluś, ale na 2 FPS-ach nie dam rady. Albo jednym. Znowu 33. Raz 30, raz 3 FPS, no. To jest ogromna różnica. Bo no 0 to 0, ale <laughs> Minecraft chyba nie bierze tego poważnie. No złoto, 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 gold. Słyszę zombiaka. Jest tam gdzieś. Też nic nie widzę. Tu tak średnio. Jakby nie było żadnych lagów, to jesteśmy w stanie tutaj wszystko ogarnąć w ogóle. Ale wcześniej właśnie chodziłem po jaskiniach, to w Minecrafcie było spokojnie. A teraz makabra jakaś.
Tu jeszcze pozbieramy i mam tych torów okropnie dużo. Chwilę. Wagonik się nie staguje. Szkoda. Wielka szkoda. No przepóź mnie. Chcę tu iść naokoło specjalnie. Zombie! To w zbroi! Lolololololol. Teraz. No lagi się chociaż ogarnęły trochę. Na tych lagach to jest hardkorowe zabić zombiaka. Normalnie to jest easy, ale tutaj to nic nie takie łatwe. O, mam genialny pomysł. Zagramy jednak na normalnym. Jeszcze raz resetujemy grafikę. No, wielkich to już nic się nie robi. Ale FPS chyba tak nie spadają. Chociaż zaraz będą spadać. No 100%. Dobra, no to idziemy dalej. W poszukiwaniu przygody, bo jak tytuł głosi tego pięknego sezonu, w ogóle tego mojej serii z Minecraft, to są przygody z Andrusiem. Tam mogę iść. Tu też mogę iść. Tu się. Gold, gold, gold. I tu dużo surowców jest. Tu jest tylko redstone. A tutaj, tu nie ma nic. To nie żelazo. To wykopię. Makabra, na serio, te FPS są okropne. Ale na serio, kiedyś było jeszcze gorzej. Ja tak grałem, dlatego nienawidziłem Minecrafta na pewien czas, bo na moim starym komputerze Minecraft to był pokaz slajdów. Nie miałem żadnego pokazywania FPS-ów, ale tak jak widzieliście, że miałem jeden albo dwa, to tak normalnie chyba grałem nawet. Było hardkorowe, tak musiałem budować wszystko. Było okropne, ale jakoś przeżyję chyba. Tam coś jest na końcu tunelu? Nie, nie ma tu nic. To wykopiemy to i pójdziemy dalej. Zablokujemy te dwa. Dawać pochodnie. Pochodnie są drogie. Bardzo drogie są pochodnie. Takie drogie pochodnie to jest cud techniki. Dobra, ale teraz chyba będę mógł iść tutaj, pozbierać te wielkie surowce. I nawet jeśli tu by było milion diaksów, to chyba po następnym odcinku wrócimy na powierzchnię. Pierwszym powodem są lagi, a drugi, że no już mówiłem, nie będziemy tu chyba w każdym odcinku chodzić, to już jest trzeci. No ale ten obiecałem wam trochę dłuższy. A będzie jeszcze po lagach.
Bo ostatni mi trwał 10 minut właśnie z powodów tego zaczęcia się lagowania. Później to włączyłem od razu znowu nagrywanie, żeby nagrać nowy odcinek, a to się znowu teraz że psuję. Było 70-80 FPS-ów. Ten Fraps to wszystko zacina. Naprawdę okropne. Ale żelaza mamy dużo. Złota też. Tak, no. Czepiać się nie mogę. Tak bardzo. Ale trochę mogę. Ważny kierownik znaczy cegły. Tylko jedno. Tu już jakieś marzenia miałem wielkie. O, nie wiem, 1000 sztabek czegoś, a tutaj takie coś. O, rozwal to. No teraz to już mnie całkiem lagowało. Zgasiłem światło, no to FPS-y mi spadły. 12 FPS-ów, chyba nie rekord. W całym tym odcinku gadam o FPS-ach, ale sorry. Ja nic nie poradzę. Nazwę ten odcinek, nie wiem. FPS-y. O, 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 co to było? Żelazo. Czemu ja je zostawiłem? Chciałem o nim zapomnieć. Za bardzo przejmowałem się FPS-ami i wyszłem. Możliwe. No więc to już tu zamkniemy. Tam też i tam też. Jeden zombiak to raczej tak dużo nie było. Żeby mnie aż powstrzymać, ale... Te płotki też bym w sumie mógł zbierać, ale... No. Po płotku mógłbym coś zbudować, ale nie wiem. Tu słyszę lawę albo wodę, nie wiem. Biegamy do góry. Tu zmurujemy to oto pomieszczenie i idziemy do drugiego. Czemu tam jest tak ciemno? A nie jasno, tak daleko to wyglądało. Ja się później gdzieś nie pomylił. I lag? Na jeden chyba miałem. Nie, nawet 0. No woda jest jednak. Tu nic nie ma oczywiście, to taki tylko do zabawy, taki tunelik zrobili. Tu też nic nie ma. Prawda? O no.
Będę was jeszcze miliard razy przepraszać za to. <laughs> Mi to wkurza, bo na przykład w jednym odcinku mówiłem cały czas o tym, tylko że idziemy łowić ryby, idziemy łowić ryby. No a w tym odcinku będę tylko mówić przepraszam za FPS-y, przepraszam za FPS-y, ale nic nie poradzę, no. Sami to widzicie. To okropne. Nie wiem, jak ja w ogóle tak mogę nagrywać. No lol, byłem przy tamtym płotku, tepło mnie przy tamtym. No dobra. Wyłączaj to. No wyłączaj to. Nie chcę tego. No więc wielce wam dziękuję. Nawet teraz mnie chyba laguje. No, okropnie. Za obejrzenie tego odcinka. Najlepiej jakby nie chodził, bo jest okropnie. To do ściany włożę. Dobra, ustawię się tak. No więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka w serii przygody. Dobra. W serii przygody z Minecraft. W dzisiejszym odcinku gadaliśmy o moich wielkich lagach, które są beznadziejne. Te lagi są bardzo głupie i w ogóle, ale nic na to nie poradzę. No więc dziękuję za obejrzenie odcinka. Jeśli film wam się podobał, w co <laughs> szczerze wątpię, bo był beznadziejny, to dajcie łapkę w górę. To będzie chyba mój najgorszy film. No i do następnego odcinka. Głupie lagi. FPS.